Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałbym wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie dwa tysiące złotych, wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za tysiaczka oraz Bayonetta Night również za tysiaczka, także dwa śliczne, grube skinki. Te tańsze skinki już poszły, gratulacje dla wszystkich zwycięzców. Wam zostały dwa najdroższe, a na dniach zrobimy pewnie kolejny konkursik, więc zachęcam serdecznie, żeby śledzić. No i pamiętajcie o tym, że czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie o tym, żeby kliknąć sobie tutaj zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, ani nie będziecie mieli szans na wygranie dwa tysiące złotych z moim kodem, więc zachęcam, żeby o tym pamiętać, jest to dla mnie bardzo ważne, więc no nie zapomnijcie, tak? Nie zapomnijcie o tym. Poza tym na stronie mamy nagrody za level, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporą. No my już jesteśmy praktycznie w trzy czwarte mamy zrobione do ostatniego levela, za który jest trzysta tysięcy złotych, więc mam nadzieję, że uda nam się to wbić niedługo. No cel był taki, żeby do końca maja to zrobić, no i jest potencjał, jest potencjał, tak zobaczymy, jak to się rozwinie. No zostało jeszcze osiem dni, tak, osiem dni zostało. Poza tym na stronie mamy darmowe skrzyneczki, co dwadzieścia cztery godziny każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj legenda, pyk. Myślałem, że Pandory, myślałem, że Pandory, ile by Pandory kosztowały? czterdzieści sześć koła. No niestety, no niestety, no ale jest czterysta złotych, zawsze to i tak spoko, bo to jest za darmo, nie? Za to, że mam po prostu level, mogę sobie codziennie otwierać. Poza tym na stronie mamy oczywiście evencik, w evenciku tutaj sobie klikając w ranking za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest piękny butterfly za dwanaście koła, więc naprawdę gruba nagroda. Poza nim jest wiele ślicznych innych kosek, takich jak no chociażby taki karambicik, szkieletony, tutaj jakieś fejdy, także naprawdę fajnie, są też jakieś rękawiczki, skinki, no i za ostatnie miejsce nawet jest koska, więc też sobie warto tutaj snajpić to ostatnie miejsce. Poza tym mamy tutaj do ustrzelenia skinka, także sobie klikniemy, pyk i leci nam A W P Corticera za osiemdziesiąt sześć złotych, więc naprawdę fajnie jak za darmo. Poza tym marketplace możecie sobie kupować czy to skinki, czy skrzynki, czy nawet balans na stronie, więc też naprawdę fajna sprawa. A dziś testujemy pięć nowych skrzynek, kolejne nowe skrzynki. CaseHug tak zaskakuje, ciągle dają nowe skrzyneczki. No i wyszły dzisiaj takie skrzyneczki jak, znaczy nie wiem czy dzisiaj, czy, czy wczoraj, no ale w ostatnich dniach w każdym razie dziesięć procent Boombox, Retro, yy, wyszła skrzynka również Savage, wyszła Fe-, Ferro, no i wyszła też skrzyneczka Chinatown. No ja już sobie tutaj przygotowałem bitewkę, naprawdę grubą, za pięćdziesiąt siedem koła, w której no mamy wszystkie te skrzynki razy trzy i razy pięć na trybie Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans. Więc ja sobie oczywiście tutaj sprzedam, no mamy tutaj piękne, piękne ruby skinki, także sprzedaję sobie tu M dziewięć, mamy osiemdziesiąt koła, no i możemy zrobić tą bitwę. Możemy zrobić tą bitwę oczywiście dwa na dwa, bo to jest gruba bitwa, to nie będę aż tak ryzykował. I pójdziemy sobie w T T.
Gruba bitwa, długa, no ale trzeba przetestować pięć nowych skrzyneczek. I lecimy, lecimy, lecimy. No, na początku oczywiście są na zwykłym trybie, więc tutaj aż tak ym, znaczenia to nie ma, patrząc na to, że chociażby skrzynka Chinatown kosztuje cztery koła na trybie Joker. No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, tak. I to ma być test, żebyście wiedzieli, czy opłaca się te skrzynki otwierać. E, no pierwszej na pewno się nie opłaca, bo za trzydzieści sześć złotych dało każdemu mniej po dyszce w każdym rozdaniu, więc no na pewno ta pierwsza jest słaba, ale ta druga tutaj już daje. Tutaj jakieś player two, no ta za czterdzieści sześć na pewno lepsza od tej za trzydzieści sześć, ale no zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. Ta za stówkę, no nic takiego ciekawego w sumie nie daje. Ostatnia ta za stówkę i mamy koronkę. Okej, to jednak, jednak może coś tutaj zapodać, ale zobaczymy. No emeczka Hellfire to jest dwieście pięćdziesiąt złotych, no to całkiem spoko traf. Teraz za sto dwadzieścia skrzynka. Mamy A W P Whitefire, to naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. Póki co jest fajnie. Póki co jest fajnie. Ostatnia skrzynka, potem przechodzimy do skrzyneczek Chinatown. No i ta ostatnia też dała dobrze. Także do tej skrzynki też się nie możemy przyczepić. A skrzyneczka Chinatown daje nam kolejną koronkę w tej bitwie. Szkoda, że nie na trybie Joker nam daje te koronki, tylko teraz. No ale mamy koskę. tysiąc trzysta złotych, naprawdę fajnie. Prowadzimy w przyjemnie, a teraz koronka dla przeciwników. No, na zwykłym trybie nawet ta Chinatown. I to sztileto dała. trzy tysiące im dała. Mocna skrzyneczka, mocna. Nawet bez koronek te Golden Coile to też są warte. Dobra, zaczynamy tryb Joker. No i tutaj zaczynają się prawdziwe emocje. Już ta pierwsza skrzynka, która była słaba w normalnym trybie, no teraz ma potencjał. Ona była słaba, bo to jest dziesięć procent, ja zapomniałem o tym. To jednak tam się dało pewnie coś fajnego trafić, no ale no nam nie siadło to dziesięć procent ani razu. A tutaj trafiamy pięknego Gamma Dopplera. Oni trafiają Shadow Daggersy Fade, no my Bowiego, a tutaj trafiamy Karambita, najlepszy traf z tej skrzynki, to na pewno. dziewięć koła. No i jednak ta skrzynka jest naprawdę fajna. Oni trafiają X-Raya, a my trafiamy koronkę, więc tu może być nawet jeszcze lepiej niż X-Ray. M dziewięć za pięć tysięcy. Super, super, super. Naprawdę jest fajnie, bo jest dwanaście koła przewagi, no już dziesięć, bo trafili X-Raya, nawet niecałe dziesięć. Ale dobra, jest pięknie, jest pięknie i tak. Na razie te wszystkie skrzyneczki są top. A tutaj oni trafiają X-Raya i po koronce mamy. Zobaczymy, kto lepiej. No byleby Butterfly'a nie trafili, trafiają Butterfly'a i to jest jedenaście tysięcy. No i wracają. Już mamy porówno tak naprawdę, ale teraz oni dwie koronki trafili. Ostatnia taka skrzynka i mamy dwie koronki, my jedną. To my Butterfly. No nie, no nie, no nie, nie, nie. Przegrywamy. Ale przechodzimy teraz do skrzynki Savage i zaczynamy od pięknego flipa, flipa Dopplera, Gamma Dopplera właściwie. Więc to jest naprawdę przyjemny start. Teraz powinniśmy już wyjść na pro... A jednak nie. sto złotych straty mamy i koronka dla przeciwników.
Oj, oj, oj. Tu są już mocne kosy. Butterfly. siedem koła. No mamy tą stratę. No to jest, są uroki trybu Joker. Prowadziliśmy o kilkanaście tysięcy, chyba o czternaście i nagle przegrywamy, nie? Wystarczyły dwa dobre trafy dla nich. Okej. Chyba nawet... A nie, nie wyprzedzamy, ale jest dobrze. To jest po trzy sześćset. Ojej, i mają koronkę z skrzynki za trzy sześćset. Aha, to Chinatown kosztuje dwa dziewięćset, a nie trzy dziewięćset. To ta jest mocniejsza nawet. czternaście koła dla przeciwników. No, najlepszy traf z tej skrzynki. Dwie koronki dla nas, proszę. Dwa razy te rękawiczki. Dwa razy te rękawiczki. Ani razu nie dało tych rękawiczek. Ani razu, ale wychodzimy na prowadzenie i tak, bo Hot Rod już osiem koła kosztuje, przecież on dopiero co cztery koła kosztował. Mamy kolejną koronkę. Ale to jest bitwa potężna, ale to jest bitwa. Tu się tyle rzeczy dzieje i mamy rękawiczki za czternaście koła. Ale to jest bitwa. To jest już taki profit gwarantowany. Welcome to the jungle i trzy koronki. Tylko szkoda, że my mamy jedną tylko, ale rękawiczki? No nie, nie, oni trafiają rękawiczki. Ale nas nie wyprzedzają. Mamy cztery koła prowadzenia i teraz ta skrzynka Chinatown. No pierwsza zdecydowanie dla przeciwników, chociaż i tak nic dobrego nie dała. Druga też dla przeciwników, ale też nic dobrego nie dała. Ale no ciągle się zbliżają. No teraz już dała im lepiej i wyprzedzili nas. Dwie skrzynki do końca. I mają koronkę, czyli tutaj będzie Butterfly albo M dziewięć, tak? Albo Karambit. Jest Butterfly, najlepszy traf z tej skrzynki. Ciężko będzie to nadgonić. Ostatnia skrzynka, na koronki nie będzie. Przegrywamy. Co to była za bitwa? Po sto dziesięć koła. Po sto dziesięć koła na łebka wygrali. Przepotężny odcinek. No szkoda, że się skończył jak się skończył, no ale mamy jeszcze budżet, mamy jeszcze dwadzieścia koła plus szkieletona, także mamy sześćdziesiąt koła, także jutrzejszy odcinek też będzie mocny, pojutrzejszy pewnie też. Jak będziemy wygrywali, to będą same mocne odcinki, tak? No ale no, musi być budżet, musi być budżet. Łapkę w górę sobie z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent, jakie dziesięć procent? dwadzieścia procent, to już jest od miesiąca, dwadzieścia procent więcej do wpłaty i cztery złote bonusu powitalnego i macie dwa tysiące złotych do wygrania z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a my widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo!